Dobra, no włączamy, no.
Z Karolem prowadziliśmy rozmowę, czy zrobimy kiedyś w przyszłości gender reveal? Ja mówię tak, kurde, ja nie chcę. To jesteście gotowi, żeby poznać płeć?
Dwa, jeden.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy z tego względu, że dzisiaj dowiemy się, kogo tam noszę w środku. Czy dziewczynkę, czy chłopczyka.
Trzy człowieka.
Organizuję gender reveal, czyli właśnie takie przyjęcie zorganizowane właśnie po to, żeby razem dowiedzieć się, e, co to za płeć dziecka. Ja nie wiem, Karol też nie wie. Ada mi zasłoniła wszystkie możliwe informacje dotyczące płci. Oczywiście zaprosiłam też e, swoich znajomych, będzie Gen Z. Bardzo się cieszę, ponieważ będziemy razem świętować i razem
Szkoda, że ekipy nie będzie. Człowiek, człowiek na bank? To dobrze, najważniejsze.
się tego wszystkiego dowiemy. Przygotowałam dużo rzeczy, między innymi właśnie słodkości. W ogóle on jest z białej czekolady z Charlotte. Ja uwielbiam i Karol też uwielbia białą czekoladę Charlotte z malinami, więc on będzie mega, mega, mega dobry. Ej, dobra, pani sprostała moim oczekiwaniom. Wysłałam im inspirację, jak chciałabym, żeby to wyglądało i zobaczcie. Pięknie. Wszystko w ogóle jest dzisiaj w połowie na
Fajna impreza. Fajnie mieć znajomych, ja na przykład nie mam. <laughs>
niebiesko, w połowie na różowo. Ze względu na to, że oczywiście nie wiemy, czy to
Nie, trochę mam. Jak to tak płeć dziecka? Przecież to nie, nie jest poprawne politycznie. No właśnie.
chłopczyk i dziewczynka i dzisiaj się tego dowiemy, więc gender reveal polega właśnie na tym, że wszystko dzisiaj będzie przyzdobione na
Z malinami to dziewczynka. O, i już koniec, już możemy wyłączyć odcinek.
różowo-niebiesko. Nawet powiedziałam gościom, żeby się ubrali w specyficzny sposób,
A co to za rozgraniczanie, yy, że różowy to co, mężczyzna nie może w różowym chodzić? O. Maja Staśko, masz, masz, widzisz, z rękawa wyciągam te pomysły na, na przypierdolkę, nie?
ale o tym zaraz się dowiecie. Zastanawiam się, gdzie dać ściankę, ponieważ zamówiłam taką ściankę właśnie, żeby ładnie zrobić wszystkim zdjęcia. Też będziemy robić zdjęcia polaroidem, będzie księga. U nas w domu króluje gipsówka, ja uwielbiam, jak wyglądają te kwiatki. I wzięłam jeszcze taką kolorową gipsówkę właśnie, żeby ją położyć na stoliku, żeby tak właśnie nią
W różowych chodzą najwięksi twardziele? Dokładnie, że tak.
dekorować. Ja, zobaczcie na to, do powbijania, jakieś różne babeczki i tak dalej. No przecież to,
Tak jest. Zaraz piszę Jason Statham. Jason Statham. E, Pink Sheep. Taki Jason, nie? Ja pierdzielę. Przecież to...
to jest po prostu mega mocne. I najlepsze, że te rzeczy, szczerze, te właśnie takie y, kupiłam w Tedim i tam jest naprawdę mega dużo ozdób właśnie takich y, różnych tematycznych. Kupiłam jakąś starą szkatułkę w Tedim też, za trzy dychy, która była z jakimiś takimi starymi fotografiami. I kupiłam naklejki, pełno takich naklejków, takich właśnie sticków też w Tedim. Wszystko pomyłam, jeszcze odmalowałam. Zmieniłam, wycięłam tutaj karteczki, żeby było niebiesko i różowo. Poprzyklejałam te naklejki i w sumie wyszło tak. Będzie tutaj można wrzucać jakieś pamiątkowe rzeczy, jakieś zdjęcia, polaroidy i tak dalej, tak dalej. To będzie taka szkatułka właśnie przeznaczona y, tej imprezie, żeby była pamiątka. To jest super, czyli pamiątkowa księga, którą kupiłam w Empiku za trzydzieści złotych. Tutaj będą sobie wklejać zdjęcia zrobione polaroidem. Każdy gość, który dzisiaj będzie, będzie mógł napisać y, coś od siebie i zaproponować jakieś imiona y, i różne takie.
Dobra. Już tutaj poprzyklejane. Zarąbiste są te pudełka, ja je w ogóle wyhaczyłam na Pinterestie. Ja sobie tak wtedy pomyślałam, kurde, one na pewno będą niedostępne, a tu się okazuje, że znalazłam je w Teddy.
Minimajk jako imię?
I te pudełka kosztowały trzy, w sumie
Ej, no dobra, bo teraz mamy... Yy, wiele osób mogłoby teraz powiedzieć, że to jest robienie kontentu na dziecku. Nie? I, i co? Ale nie wiem, no jakoś, jakoś... No nie wiem, mi się, mi się wydaje, że, że jak jest się, jak się zachodzi w ciążę i, i robi to youtuber i chce to pokazywać, to wszystko chyba zależy, wszystko chyba zależy od tego, w jaki sposób to zostanie przedstawione, nie? Wszystko zależy, wszystko zależy, wszystko zależy od tego, czy zostanie to przedstawione ze smakiem. I od tego, i od tego zależy, czy, czy wiesz, jakaś tam fala krytyki, nie? Bo u niej nie widzę w ogóle na, na przykład negatywnych komentarzy, albo żeby, żeby ludzie na Twitterze na przykład pisali, że właśnie robi content na nienarodzonym dziecku czy coś. A tutaj? A tutaj jest tak... No nie wiem, jakoś spoko się to ogląda, nie? Nie, nie, nie. Oglądam i nie mam czegoś takiego, że Boże, jedyny, weź to, trzeba to wyłączyć, to masakra jakaś. Hmm?
chyba z pięćdziesiąt złotych, takie właśnie cztery, ale
Cudowny moment na pauzę. Niezamierzony.
naprawdę robią bardzo ładny efekt. dwadzieścia minut do przyjścia gości. Jeszcze w tym czasie y, muszę pokazać Karolowi jeszcze, jak to wszystko tutaj y, przygotowałam.
Mimo wszystko też, kto to robi, ma znaczenie, to prawda.
Hello! Jesteście przed czasem, czemu?
Dzień dobry. No zawsze się spóźniałem, jesteśmy wcześniej.
No właśnie. No dobra, hello, hello. Uwaga, uwaga, uwaga.
Hello, hello, hello.
Dobra.
No.
Znaczy no,
Myślałem, że prawilnie kuboty będzie miała, tu jakieś drogie klapcie.
ale czekaj, tylko muszę ci coś tylko powiedzieć.
Oj, Karol.
Wszystko chciałam zrobić tak, żeby nam obu się podobało i żeby po prostu było tak wyjątkowo. I myślę, że jest wyjątkowo. Zobacz.
Dobra. Wow, ale super jest! Ej, mega fajnie.
Fajnie, bardzo ładnie. Bo się starzejesz mnie skrę...
Bo się starzejesz mnie skręca, jak to oglądam.
<laughs> No, prze... no przepraszam, no jeszcze trochę da damy radę. Damy radę, Jakub.
Jak ładnie w ogóle, co jest?
Tak?
No.
Jest różnica między dekorowaniem pokoju a U S G dopochwowym? Okej, to jest dobry argument.
No ja się mega cieszę.
Nice, ale zarąbiście.
Tu mamy ściankę, żeby z każdym robić pamiątkowe zdjęcie.
O, super. Tak jest, ale fajnie. O, zwierzaki tam na polu.
I tutaj jest girl or boy. Proszę bardzo.
Nice.
Tutaj mamy
Bardzo
Szczęka mi się trochę jakoś z...
ładnie.
ciasteczka.
A jest urna do głosów?
zastała.
Uwaga, chodź, chodź.
O, stół jest super, no.
Jest słów kości.
Te kwiatki też, nie?
I tutaj, uwaga, przeprowadzę cię przez tutaj ten.
Super. A tutaj jest.
Jak myślisz, jaka to płeć dziecka? I teraz uwaga. Każdy z, z nich będzie tutaj miał imię.
A i od razu głosuję, czy chłopak, czy dziewczyna.
Tak, i tutaj będą wrzucali. Dodatkowo tutaj jeszcze, zanim ogłosimy płeć dziecka, <laughs> będą mogli się podpisać permanentnymi.
Gay or boy?
Tutaj jest wklej swoje zdjęcie, które zrobią instaxem na przykład tutaj albo coś.
No.
Ale fajna pamiątka w ogóle. To jest super.
I będą mogli napisać nam coś od siebie.
Ej, mega się stresuję, ale pięknie jest słonko, no mega pięknie.
Tak?
No.
Dobra, to czas chyba wpuszczać ludzi. No to zapraszamy Was na gender reveal party.
Oni tyle tam stali w tym korytarzu, nie? Masakra. Zero, zerowa gościnność.
Szybkie oprowadzenie. Ogólnie to najpierw zacznę od tej strefy. Tu oczywiście jest Można się częstować i wszystko, ale tutaj jest bardzo ważna część, czyli część pamiątkowa.
Częstować się można.
To głosujemy, jaka będzie...
Tak, to co ty myślisz, wpisujesz i też imię.
Same przygotowania, ciąża, et cetera spoko, natomiast publikacja zdjęć dziecka w okresie płodowym i później po narodzinach to naruszenie jego prywatności. Okej.
Piszesz, jakie myślisz,
Sacha Baron Cohen, dyktator, chłopak czy aborcja?
że będzie.
I jak będzie przewaga głosów, to taka będzie płeć. Tak. Na jednej stronie jakbyście napisali imiona, jakie proponujecie, a na drugiej się podpisać, jakbyście mogli, bo wtedy możecie tutaj wrzucić do tego segregatorka, o tutaj na przykład karteczkę i jak będzie, wybierzemy waszą, wasze imię, to będziecie, będziecie mieć zasługi.
Tak se wybiorą.
To będzie nasza inspiracja, te imiona będą, będziemy się inspirować na pewno nimi, bo, bo sami jeszcze w sumie nie mamy dla żadnej płci jakiejś wybranego imienia, więc nie wiadomo, co to będzie. No i później będzie tak jakby jeszcze oczywiście najważniejszy element, czyli samo gender reveal, nie?
Ale się stresuję w ogóle.
Ja już bym chciała wiedzieć.
Czujemy z Wiką, że będzie chłopiec, ale chciałybyśmy ogólnie dziewczynkę.
Nie, dziewczynka.
No ale ja czuję, ja chciałabym, ale czuję, że będzie.
Ja
Aha, bo oni się ubrali na, na ten, na różowo i na niebiesko. Dobra, bo tak skumałem, o co chodzi.
Oj.
Ja mam to samo.
No.
Jakie głupoty na Badiego? No tak.
Już wiecie, jak goście przyszli ubrani, czyli dziewczyny na różowo, a chłopacy na niebiesko.
Imię Kyle?
Jako że tak po prostu te kolory się przyjęły i tak tutaj też jest motyw naszej imprezki.
Ja myślę, że to będzie chłopiec.
Nie kłam.
Zobaczcie, jakie tutaj jest e, obstawianie imion. Fausti wpisała na, na internecie od A do Z imiona i wpisuje. Ej, ale widzę, że obstawiacie chłopaka.
Elegancko, Jakub, elegancko.
Ja tak, tak, ale ja zasłaniam się, nie chcę, żeby nikt widział.
No tak, bo Wika nie daje ściągać. Nie daje ściągać.
to jest konkurs na najlepsze imię.
Bo to jest tak, będą myśleć i będą myśleć, ale przyjdzie co do czego i postawią i tak na jakiegoś Staszka czy Józka.
Leon, Max, Wiktor, Adam, Oskar, bo to są imiona, które za granicą będą brzmiały tak samo.
No. Ja jeszcze nie mogę doczekać, jeszcze nie mogę doczekać, naprawdę.
No ogólnie, jeszcze jak będzie finałowa akcja, to rozdamy konfetti i wszyscy na trzy, cztery,
No to moje typy.
Gotowe jest bardziej oryginalne.
Michał, YouTube, Bogdan.
Bogdan.
X D.
Czad.
Będzie czytał to, to już nikt nie będzie na niego czekał.
Ale zobacz, każdy pisze coś w stylu.
Ale tu chodzi o ten...
No to, ale to, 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 że każdy, to ja nie jestem już każdy.
Witaj.
O, witaj w rodzinie. Za osiemnaście lat piszemy pierwszego shota. To jest fajne. A nie jakiś czekamy na ciebie.
Każdy wpisał się?
Nie, już kończymy.
No, więcej proszę państwa niebieskich jest teraz, wiesz?
A ty jak byś chciała? Jakbyś, bo, bo Karol
Klaudia G, dziękuję, że subskrybujesz, bardzo miło.
tak minimalny, minimalny procent
Mini Mike, Mini Mike.
Twój film podejście do świata. Dziękuję, Jakub Michalski. No kurczę, bardzo mi miło, że mam na kogoś wpływ. To mam nadzieję, że, znaczy chyba dobry, no jak, jak mówisz, że się, że wszystko elegancko idzie i dobry przekaz leci, to się bardzo cieszę, mordo.
Na chłopaka.
Mordziaty, mordziaty.
Więcej niż minimalny.
Nie, no minimalny.
Więcej niż mini Mike.
Ale ja mam tak, że ja zawsze mówiłam, że bardzo bym chciała mieć pierwszego syna, a później córkę, żeby ten syn się opiekował córką. Ale jak przychodzi to do czego, to mam takie coś, że jakbym miała mieć tylko jedno
To chyba najważniejsze, żeby było zdrowe, nie?
dziecko, to wolałabym mieć córkę, bo jednak z dziewczynką tak, wiesz, lepszy kontakt i w ogóle. Ale więc i tak planuję mieć więcej dzieci, więc jak będzie chłopiec pierwszy, to będzie super, a jak będzie
Planuję, a Friz nie planuje, nie?
dziewczynka, to
O chuj z tym gwizdaniem chodzi. Taka melodia w tle, jak ja mam pa para pa pa, para pa pa. To ona ma gwizdanie.
będzie fajnie, bo będzie taka słodka jako pierwsza. Dobra, moi drodzy, jeszcze my się wpisujemy. Ja mam przeczucie, że to będzie chłopiec.
Ej, dobra, ale jakie imię? Ja nie wiem w sumie, bo ja nie jakoś tak nie zastanawiałem się nad tym.
Michael.
Mi się mega podoba imię Borys
Już nie ma, już nie ma J H.
i Franek.
Franek, no ładne jest Franek.
Tu mam spinacza i teraz każdy z gości będzie oznaczał, na kogo zagłosował, żeby było wiadome później, jak będzie już po ogłoszeniu, że trafił lub nie trafił.
Chłopak, oczywiście, że chłopak.
Dobra, Łuki?
Dziewczynka. Co zrobić?
O.
Ja jestem team dziewczynka.
Dobra, chłopiec, dziewczynka.
Dziewczyny są takie, że oni...
O,
Chłopiec. Dobra.
O, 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 o.
A Michaela nie ma, ona została na umowie. Umowie zleceniu.
Dobra. Przypnijcie sobie, kogo obstawiacie. Jak będziemy po konfetti, będziemy już jawnie wiedzieć,
Dziewczynka.
Klaudiusz?
kto na kogo zagłosował.
Gigaczad?
Chłopiec.
Dziewczynka, wiadomo. Dziewczynka.
Team dziewczynka, chociaż czuję, że będzie chłopiec.
Ja dziewczynka.
Ja pamiętam, że ja właśnie się mega stresowałam, jak, jak była w ogóle taka,
Jestem prawie tak jak jak Friz. Mam taką samą świeczkę w domu. To jest elegancko.
że rozmowa.
Andrzej, bo Andrew Tate, Top G.
Kiedyś z Karolem prowadziliśmy rozmowę, czy zrobimy kiedyś w przyszłości gender reveal? Ja mówię tak, kurde, ja nie chcę, bo ja, na, ja nie umiem udawać radości i na pewno by było widać po mnie, że się nie cieszę z jakiejś płci, a jak już
Płci, płci, pół mi.
jest się w ciąży, to faktycznie masz takie, że już ci obojętne. I tak się będziesz cieszyć, bo już będziesz wiedzieć przynajmniej.
Tak. Chyba ani ty powiedział dziewczynka.
I tak się będę cieszyć, nie warto jak to będzie, nie?
I ale to jesteście gotowi, żeby poznać płeć?
U mnie w pracy przywinął się kiedyś gość, cygan, który miał w dowodzie matkę paprykę. Może taka sugestia? O kurde, powiem ci, że jakbym, jakbym na przykład miał córkę i nazwał ją Papryka, to myślę, że jakby kiedyś wystąpiła o to, żeby o anulowanie ojcostwa, to bym nie miał jej za złe, nie? Wiedziałbym, że Papryka jest po prostu wkurwiona na mnie. Imię Andrzej, czyli Andrew Tate, pochodzi od greckiego słowa andros, które oznacza mężczyzna. Wszystko się zgadza. Top G.
Dobra, to chodźcie tutaj.
No.
Samym momencie wystrzelamy konfetti i tutaj w sumie się już dowiemy, bo będzie kolor konfetti. Jak będzie dziewczynka, to będzie różowe, a jak będzie niebieskie, to będzie chłopiec.
Rzodkiewa, córa. Papryka coś naleciał?
Na zero!
Pokroić paprykę.
Dwa, jeden, zero!
Okej, co, odliczamy?
Ja jeszcze nie kręcę w ogóle. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Fajnie, morda się cieszy, elegancko. Czy z maliny w torcie?
Zaskoczyła, zaskoczyła!
Dwie wróżki mi powiedziały chyba...
Czym się różni imię papryka od imienia? Yy, Boże, czym się różni imię papryka od imienia jagoda na przykład? Że papryka to warzywo, a jagoda to owoc. Mi rodzice mówili, że Andrzej mam po Andrzeju Kmicicu, lektury do tej pory nie narobiłem. Myślę, że nic nie straciłeś. O wiele lepszy jest na przykład Krwawy Sport z Van Damme.
I dwa lata temu, że na pewno to będzie chłopiec. Nie ma co.
Ja miałem być dziewczynką na przykład, bo tutaj dostałem komentarz. E, Ja na przykład miałem być chłopakiem, ja na przykład miałem być dziewczynką, bo na U S G nie było widać siura, nie? Bo w tym momencie mam takiego małego siursa, że nadal jeszcze nie do końca sam wiem, nie? Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie zdecydowałem.
Ej, naprawdę, szczerze.
Ale włosy mnie zdecydowały, życie mnie kurwa oszukało, nie?
Jestem mega zaskoczona, bo w ogóle się nie spodziewałam, że to dziewczynka. Mega się cieszę, ale Już się tak nastawiliśmy.
nice.
Papryka to owoc. Ta? To se zrób kurwa sałatkę owocową z truskawką i z papryką i z ogórkiem. Smacznego! Ja wolę na przykład y, moją owocową bez papryki. Warzywną mogę ci za zaoferować z sałatą papryką, proszę ciebie, z ogóreczkiem, pomidorkiem. Ale skoro dla ciebie owocow, o, o, o papryka to owoc i chcesz owocową sałatkę, nie ma problemu. Kiwi, mango i papryka. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Że będzie chłopiec, bo tak już nagadałam, że te wróżki na pewno się naprawdę.
Gratulacje!
Ada w końcu może.
Tak bez kurczaka, co to za sałatka? No właśnie, jeszcze wołowina tam.
Ale mocno, w ogóle niespodziewanie. Jezu, ja byłem pewien, że będzie to niebieskie.
Kurde, przegrałem zakład.
Imiona do kosza, co?
No, już, już nie wygram.
I teraz uwaga, podsumujemy sobie. Kania zgadła.
Tak jest.
Natalka zgadła.
Oczywiście, że tak.
Jak?
Wujek Łuki zgadł.
Oczywiście. To trzeba było się wpisać markerem takim, jak ty myślisz.
Tak.
Ej, to ja nie, nie zrobiłem tak. Ale to ja poprawię zaraz na różowo.
Ja też tak i nie.
Jagoda.
Jagoda.
To ja jestem. Bo oczywiście z tego, z tych emocji mi się popieprzyło.
Pomidor to też owoc, to papryka też może. Aha. Yy... No to ja dzisiaj banan to warzywo. A też może być, a czemu nie?
Ale słuchajcie, tam jest też Ala, tak? Na różowo.
Okej, okej. O, Ola. Ola dawała.
A to też mi się pomyliło.
Dobra, to to nie ma.
Za ciężkie to było. To kto ma różowy?
Tak, to ma różowy. Ręka do góry.
No kto dawał?
A nie, to się nie może jeszcze zmienić? Na przykład?
Może! Może
Ty miałeś być chłopcem, nie? Może nawet po urodzeniu się zmienić.
Nie.
A właśnie.
No tak.
W szóstym albo siódmym miesiącu jest
Nie, pytałam się, Werka robiła inne, inne badania, jakieś takie chyba szczegółowe.
Tak? Jeszcze
Ta, to sobie zrób po jagodzianki pomidorowe, cwaniaku, ta. Wszyscy tacy mądrzy, nie? Proszę, proszę bardzo, zjedz sobie jagodziankę z, z pomidorem.
Pytałam się tego ginekologa i on powiedział, że to jest, y, y, że to jest sto procent, że już... Fajnie, bo ja...
Nie, nie,
Szczerze, z jednej
Będziemy grać w piłę z nią.
Nie, no ładne dziecko będą mieli. Ona ładna, on ładny to.
Jeźdź na snowboardzie.
Driftować samochodzikiem.
Driftować. To na bank będzie chłopczyca.
Gratulacje jeszcze raz.
Naprawdę, ja się już tak nastawiałam, że to będzie, że to będzie chłopiec.
Cały czas mi powtarzałaś, nie?
Tak. Ja nawet cały czas mówiłam tak. Nie, ja i tak już czuję, że to będzie chłopiec. Mama mi mówiła.
Najgorzej śledzia posmarować dżemem. Najgorzej to zrobić kurwa jajecznicę z krokietami, nie? <laughs>
Że niby dziewczynki zabierają urodę, że wtedy ci wychodzi dużo
Ale ci teraz nagiąłem Andrzej, patrz. Pamiętam takie rzeczy, nie? Chyba jajecznica? Jajecznica chyba. Chyba tak.
pryszczy i w ogóle, a mi nie wyszło dużo pryszczy na razie, więc...
E, a idź ty, jagody te z lasu, to borówki polskie, a pomidor to jagoda. Sam jesteś pomidor.
No nie wiem, jakaś
Matia, dżemu z pomidorów próbowałeś? Tak, do zapiekanek, nazywa się ketchup.
taka hojna ta dziewczynka.
Ej, to już będę miał ile bab w domu?
No właśnie, jeszcze do Karola.
Cztery. No ja mówiłem od początku, że w sumie to nie ma jakiegoś, wiesz, większego
Ale ciacho wielkie, o, bym zjadł.
znaczenia dla mnie, nie? Będzie taka mała, fajna dziewczynka.
Ej, to z tej perspektywy.
Styropian.
Wgryźliśmy się.
Szczerze, dalej do mnie to nie dociera, że to będzie dziewczynka, ale mega się cieszę. Mega, mega, mega się cieszę.
Tak, dżem ze świni, elegancki. Zupę się z dżemu robi, na przykład ze świni, na przykład to jest yy, czarnina.
Właśnie najlepsze jest to, że z dziewczynami gadałyśmy, że dla dziewczynki są takie cute rzeczy, jakieś sukieneczki, właśnie, że dziewczynki są zazwyczaj grzeczniejsze i tak dalej.
Okej, jestem pomidor, łysy powiedział, to tak jest. No wiadomo, że tak.
A faktycznie ostatnio jak byłam na U S G, na, na tym, to doktor mówił, że mega spokojny. Emma i Iga.
Takie imię. Nie, Iga nie, ale
Nie zacięło, nie zacięło. Ja się zaciąłem.
wiecie, że to tak jest, że się jednak patrzy na to, kogoś się zna, kogoś, kogo się nie lubi.
Dżem ze świni to smalec? Kocham syrop z cebuli, a to jest akurat dobre, no.
Ja nie lubiłam, Iga mi kiedyś odbiła chłopaka,
<laughs> Rosół to herbata z kurczaka i chuj, nie?
więc nie. Julia, mega mi się podoba Julia.
Julia bardzo ładne, no.
Aleksandra i Oliwia. Oliwia też mi się bardzo podoba.
Kinga teraz nam zaproponowała Carmen, Melody.
Melodyjka to
Z Carmen.
ładne.
Spolszczone Melodia i Lenka.
No.
Wujek Łuki.
Ej, Helena była.
Wiktoria, Julia i Lena.
O. Fajne imiona, ładne.
No, ładne.
Od Hani mamy
Karen, Karen i Chad.
Róża.
Róża, o to ładne.
Fajne, ładne.
Jakiś za mało na Oliwy dzisiaj jesteś. Yy, gardło mnie boli. I, I czuję, że gdzieś tam w powietrzu w, wisi choroba, wiesz, to dlatego.
Rose, ej, no
Rose Wiśniewska.
Rose, ej, no
O, to ładne.
Fajne, ładne.
Od Hani mamy Hania. Róża.
Róża, o to ładne.
Fajne, ładne.
Rose.
Rose, ej, no
Róża, róża fajna.
Rose Wiśniewska. Haneczka?
Oczywiście, że Haneczka musiałam dać.
Boże.
I Alicja. Alicja to jest takie bardzo takie, wiesz. Alicja e, Wiśniewska, takie jak brzmi jakby była księżniczką.
Jagoda.
Tak.
Jagoda też. I Nadzieja. Nadzieja? Fajna.
Hania.
E, Mnie rodzice kiedyś, znaczy kiedyś, mnie, bo tutaj nadzieja, tak sobie przypomniałem, że mnie rodzice chcieli nazwać depresja. Nie wiem dlaczego.
Bardzo mi się podoba to imię.
Natalia. Helenka.
Tak. Helenka jest piękne, naprawdę.
Hela, ej, Hela fajne.
Rosalia.
Rosalia.
Też ładne.
Rosalie tego.
Ej, mega ładne imię. Tosia i Pola, to są moje takie dwa imiona.
Wiktoria mi się, e, mi się podoba.
Donata?
Koło Fortuny zdecyduje, no zobaczymy.
Ja myślę, że nie.
Borys, Franek i Oliwier.
Dobra, mam od Kacpra propozycję. Wilhelm, Gerard i Kuba.
Wilhelm bardzo fajny.
O, Kuba mi się podoba.
Hugo, Franek i Hubert.
O, Hugo, fajne imię.
Hugo fajne. No. Od Wiki Kartoni.
Oj, tu litania
Hugo Miłosz, Miły, Ralf, Robert, Juliusz, y,
Cezar.
Co sądzisz po, co sądzisz yy, o imionach po rodzicach? Na przykład u ciebie byłaby Izabela Junior i Mateusz Junior? Nie, jakoś nie. L myślnik Grzbieta. O, to jest zajebiste na przykład. Apostazja. Dobre imię dla dziewczynki, a też jest fajne imię Eutanazja. To też no, takie fajne. Eutanazja.
Kajetan, William,
Wilhelm, Wilhelm jest fajny.
John, Kevin.
John, John zajebista, nie? Bon Jovi.
Brian.
Laska naprawdę chciała wygrać ten konkurs.
Brawo za skrzynkę.
No.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie.
Wytypowaliście, wytypowaliście dobrze dziewczynkę.
Karol.
Fajnie.
Gratulacje. Dzwonię do moich rodziców, bo moja mama już się nie mogła doczekać wieści na temat tego, jaka będzie płeć.
Dobry jestem w te imiona, a dzięki. Ja bym córkę nazywał Fagata. No teraz miałby, wiesz, yy, wiele planów na pewno na życie.
No a dobra.
Degradacja? <laughs> To dobre. Nazywasz córkę deg deg degradacja, nie? I koniec.
Jak wy obstawiacie?
Resuscytacja? A ten, a chłopczyka nazywasz Pawulonik. Pawulon.
Dziewczynka.
Chłopak! Chłopak, dziewczynka, no dobra, a ty mama?
Nie wiem, bo to jeszcze za wcześnie.
No to uwaga, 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 trzy, cztery. Dziewczynka!
Dziewczynka.
Tak myślałam.
<laughs> Przecież mówiłaś, że nie obstawiasz nikogo. To jak tak,
Wisektomia?
Tak, tak czułam.
<laughs> Baby okazało się
No i różowe baby.
<laughs> Inflacja.
różowym baby, więc co, to tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się bardzo cieszę. Ty też się cieszysz.
No, fajnie. Ale było zaskoczenie.
No, mega.
Dętka albo pożoga? Nie, tutaj ta saturacja mi się, mi się spodobało. I <laughs> inflacja, inflacja dobra jest, chuj. Nazywasz córkę inflacja, nie? Żeby rosła, żeby rosła, żeby zdrowo rosła, nie? Czy tak zdrowo to nie wiem.